Witam wszystkich, dzisiaj pokażę wam, jak hodować modliszkę liściogłową, a więc zaczynamy. A więc jak widzicie po tytule filmu, dzisiaj pokażę wam, jak hodować modliszkę liściogłową. I jak możecie zobaczyć, moja właśnie wyliniała i jest już dorosła. No, sama modliszka jest tej wielkości, no i jest to już dorosły osobnik i większa nie będzie. No, teraz sobie idzie. Są to naprawdę piękne modliszki, bardzo nietypowe, ponieważ wyglądają jak suchy liść. Oraz mają taki coś w rodzaju suchego liścia również na głowie, dlatego modliszka nazywa się modliszka liściogłowa. O, no i tak wygląda z bardzo bliska. Ale tak, co trzeba będzie zrobić? Więc przede wszystkim trzeba będzie zrobić jej nowy pojemnik, ponieważ ten jest już za mały. No i również dowiedzieć się, jak taką modliszkę hodować. I pierwszą rzeczą, która jest bardzo ważna, to co modliszki jedzą. No i tu jest sprawa oczywista. Modliszki jedzą owady, na przykład takiego świerszcza. Oj, ucieka. No, ale ten gatunek modliszek, jak każda modliszka, je owady. No i czemu nie chce? O, no i właśnie chwyciła. No to wiemy już, co takie modliszki jedzą. No to teraz trzeba przejść do kolejnej podstawowej rzeczy, czyli w czym należy taką modliszkę hodować. No i tu sprawa jest prosta, ponieważ taki pojemnik był w zupełności wystarczający dla tej modliszki. Przeszła u mnie dwie wylinki i taki pojemnik był odpowiedni. Natomiast teraz dostanie taki pojemnik, no i tu już będzie jej docelowy. I ważna rzecz, jeżeli hodujemy taką modliszkę od małej, no to musimy zapewnić jej taki prosty pojemnik bez dużej ilości wystroju, ponieważ wtedy modliszka będzie miała problemy z linieniem. Tu miała coś takiego, że po prostu taką kratkę, no i na górze też kratkę, żeby łatwiej było jej się wspinać. A już jak będzie dorosła, czyli taka jak ta, już nie będzie linieć, no to możemy zrobić jej w pojemniku różne elementy wystroju, na przykład różne korzenie, różne rośliny i wtedy będzie porządnie.
No i co dalej? Jak taką modliszkę hodować? No to tak, modliszki te pochodzą z Afryki, ale z tych części takich, w których jest pora sucha i pora wilgotna. No i dlaczego to jest ważne? Dlatego, że one powinny mieć różną wilgotność. Młode modliszki koniecznie muszą mieć wysoką wilgotność, podłoże musi być wilgotne, można też spryskiwać ścianki, chociaż nie jest to konieczne, ale wiadomo, że lepiej, żeby miały więcej wody. Oczywiście nie mogą być zalane, nie mogą pływać w tej wodzie, ale powinny mieć właśnie podłoże wilgotne, tak żeby po prostu wilgotność była wyższa. Natomiast jak już mamy taką dorosłą, no to wilgotność może być niższa i spryskujemy dużo rzadziej. Ponieważ w naturze takie modliszki, jak się wyklują, jest pora... O, co jest? Czemu ona wypuściła go? Ponieważ w naturze właśnie jest pora sucha i pora wilgotna. No jak są młode, no to jest pora wilgotna, jak są dorosłe, to jest pora sucha. No co jest? Zawsze chciała, teraz nie chce. Bardzo, bardzo dziwnie. No to skoro już wiemy, jaka wilgotność powinna być, no to teraz kolejna rzecz, jaka temperatura. No i pochodzą one właśnie z Afryki, z rejonów ciepłych, więc tak około 25-28 stopni powinno być odpowiednie. I taką należy jej zapewnić. Jak się zrobi trochę niższą, też przeżyje, ale będzie rosła wolniej. No i nie będzie w pełni aktywna, dlatego najlepiej tak między 25 a 28, a w szczególności młode. U mnie jak była mniejsza, no to miała tak około 26 stopni, a teraz później przestawiłam ją w takie miejsce, gdzie ma 24, no i też jest odpowiednio. Jeszcze ciekawostką na temat tych modliszek jest to, że można je hodować w grupach, jak są młode i nie powinny się zjadać. Oczywiście może się to zdarzyć, jeżeli nie będą miały odpowiedniej ilości jedzenia, ale jest to możliwe i możemy takie młode modliszki hodować w grupie. Oczywiście musi być odpowiednio duże terrarium i odpowiednio duża ilość jedzenia. No i wtedy powinno być dobrze. No i jeszcze kolejna ciekawostka jest taka, że te modliszki, jeżeli trzymamy w dużej wilgotności z roślinami, no to wtedy będą miały bardziej zielony kolor, ale to naprawdę bardzo muszą mieć wilgotno. A jak będą miały taką wilgotność średnią, no to będą właśnie w takim kolorze. No ale o samej hodowli, no to już wiecie wszystko, co trzeba, żeby taką modliszkę zacząć hodować. A, jeszcze gdzie kupić? No to można znaleźć w internecie sprzedawców, ale lepiej kupić na giełdzie, ponieważ możemy te modliszki zobaczyć, no i widzimy, jaka jest duża i od razu kupujemy odpowiednią karmówkę. No to zróbmy jej pojemnik. Tutaj już mam pojemnik z torfem. I żeby było ciekawiej, można dosypać trochę piasku.
Do pojemnika dla modliszki możemy włożyć również takie suche patyki, po których będzie mogła się wspinać. Możemy zrobić coś takiego. No, ponieważ jest już dorosła, nie będzie liniała, no to to jej nie będzie przeszkadzało. No i możemy tu jeszcze coś dołożyć, ale w sumie nie ma za bardzo po co. Pojemnik dla modliszki może być taki prosty. No to co, pora ją tutaj przełożyć. No i tak ona właśnie wygląda teraz. Możemy ją dokładniej sobie obejrzeć. Czy polecam? Oczywiście, jest to naprawdę ciekawy gatunek modliszki. Dosyć łatwy w hodowli i łatwo dostępny. I jest naprawdę nietypowa. Nie rośnie też duża, więc jak ktoś ma mało miejsca, no to akurat będzie to zwierzę idealne. Jeśli film się podobał, to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. I w tym odcinku to tyle.